Dzień dobry. W tym materiale chcę Cię zaprosić do wspólnego inwestowania w małą deweloperkę w Gliwicach. Co, jak i gdzie z grubsza w dalszej części materiału. Nieruchomości chyba nie tąpnęły. Kredyt 2% robi swoje, generując popyt na mieszkania, a podaż jakoś jakby malała przez niepewność spowodowaną, że tak powiem, różnymi czynnikami w minionych latach. Wielu deweloperów nie rozpoczęło nowych budów, nie rozpoczyna nowych budów, więc podaż nowych mieszkań w nadchodzących latach będzie mniejsza. No i w związku z tym mam dla Ciebie pewną propozycję. Będziemy budować budynek wielorodzinny w Gliwicach. 8-9 mieszkań, w bardzo dobrej lokalizacji. No i szukam inwestorów, współinwestorów, z którymi sfinansujemy koszty budowy tego budynku, a następnie sprzedaży tych mieszkań. W ostatnim kwartale tego roku spodziewam się, że uzyskamy prawomocne pozwolenie na budowę. Gdy to się ziści, no to będziemy otwarci na pozyskiwanie kapitału, zorganizowanie montażu finansowego do wybudowania tegoż budynku. Więc jeśli taka propozycja Cię interesuje, to zapisz się zostaw nam swojego maila, byśmy mogli się odezwać do Ciebie, kiedy to się stanie. Tymczasem powiem nieco więcej o lokalizacji działki, na której ten budynek powstanie. Działka jest w Gliwicach, czyli w jednym z biegunów aglomeracji śląskiej, czyli największego zurbanizowanego obszaru w tym rejonie Europy. Jak się tutaj przybliżymy, to widzicie autostradę A4 między wschodem a zachodem Polski, która przebiega między innymi obok Gliwic i Katowic. No i na tym zachodnim końcu są właśnie Gliwice i tutaj w miejscu, w którym widzicie u góry żabkę, jest w pobliżu przedmiotowa działka. No i teraz omówimy odległości do najpotrzebniejszych rzeczy w pieszym zasięgu. Tutaj, jak widzicie, 15 minut, 11 minut nawet do forum, zależy z której strony, pieszo. Mogę przeciągnąć tą pineskę. Tutaj mamy na przykład do parku 9 minut, 700 metrów, do stadionu 450 metrów, do jakiejś pizzerii 5 minut, 400 metrów, centrum przesiadkowe w Gliwicach 17 minut, 1,5 kilometra, dworzec też 15 minut pieszo, a na rowerze 3 minuty. Jeszcze na północ jest taka atrakcja turystyczna w Gliwicach, powiedzmy radiostacja gliwicka, od której no, miała swój historyczny udział w rozpoczęciu wojny chyba. Lidl obok tego, 12 minut pieszo, kilometr minut autem. No i tutaj już węzeł komunikacyjny 86 z 78, czyli wjazd szybki autem na No, na te drogi szybkiego ruchu. Możemy jeszcze w drugą stronę sięgnąć, czyli Stary Rynek, czy Stare Miasto, rynek w Gliwicach, no to pół godziny pieszo, 11 minut rowerem. Jeśli interesuje Cię inwestycja w właśnie taką średnią czy małą deweloperkę, masz środki, nie masz czasu, nie chcesz się tym zajmować, to w przypiętym komentarzu znajdziesz link do strony, na której możesz zostawić swój adres e-mail i w stosownym czasie będziemy przesyłać tam więcej szczegółów związanych z tąże inwestycją. Tymczasem w komentarzach możesz dać znać, co Ty myślisz o inwestowaniu w budowę nowych budynków czy w deweloperkę w Polsce. Wkoło znajdziesz tutaj też inne filmy związane z tematyką finansowo-inwestycyjno-podatkową. No i do usłyszenia. Trzymaj się.